ORLEN Wyścig Narodów, etap trzeci, szesnastego maja. Start w Ustrzykach Dolnych. Wyjątkowe krajobrazy i bliskość natury tego miejsca przyciągają zarówno tych, którzy szukają relaksu, jak i miłośników aktywnego wypoczynku. Dalej przed peletonem blisko sto czterdzieści kilometrów jazdy, a na trasie premia specjalna Lesko, powiat leski, pięknej krainie leżącej przy pograniczu polsko-słowackim. Metą znów będzie hotel Arłamów, który ma już swoje stałe miejsce na mapie polskiego sportu. Trenują tu nasze gwiazdy, zgrupowania ma piłkarska kadra, a ścigali się też najlepsi kolarze świata przy okazji Tour de Pologne.